Jest piątek, 23 lutego, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus. Czas na losowania. Codziennie dzięki grom Lotto można spełniać marzenia o wygranej. Są gry, w których na zwycięzcę czekają setki tysięcy złotych, a są takie, w których do zdobycia są miliony. I taką grą z milionowymi wygranymi jest Eurojackpot. W tym roku padło już 9 wygranych wartych minimum 1 000 000 złotych, ale w Eurojackpot można wygrać znacznie więcej, bo tu kumulacje mogą sięgać nawet ponad pół miliarda złotych. A 3 razy w tygodniu na naszych graczy czeka tytuł Lotto Milionera i miliony w Lotto. Najbliższa okazja, by spełnić marzenie o wygranej, będzie jutro. Tym razem do zdobycia może być nawet 8 milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Powodzenia! W Multi Multi każdy sam decyduje, o jakie pieniądze gra, a do jutra warto typować 6 liczb, bo wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb są większe o 50%. Co ważne, cena zakładu pozostaje bez zmian. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 33, 47, 43, 2, 29, 34, 7, 48, 6, 75, 5, 77, 15, 49, 8, 45, 24, 26, 71, 12. Liczba 12 jest plusem. Luty to kolejny udany miesiąc dla graczy Mini Lotto. Padło już ponad 20 piątek, a największa z nich była warta ponad 435 tysięcy złotych i padła na lotto.pl. Pora na kolejne wygrane w Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby: 11, 41, 24, 34, 18. Każde losowanie kaskady to nowa pula prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich może dać wygraną wartą aż 250 tysięcy złotych. Takiej wygranej Państwu życzę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby: 16, 9, 1, 12, 8, 20, 24, 15, 2, 19, 11, 6. W Eurojackpot można grać aż w 18 europejskich państwach i wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają takie same szanse na wygraną. A w dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 130 milionów złotych. Poznajmy wynik losowania Eurojackpot. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 22, 19, 41, 10, 37 oraz 2, 6. Gratuluję wygranych. Wynik losowania oraz jego retransmisja będą dostępne na lotto.pl. Luty zdecydowanie sprzyja graczom Ekstrapensji. Wczoraj odnotowaliśmy siódmą w tym miesiącu główną wygraną w tej grze. I to z poczwórną stawką. To oznacza, że właściciel szczęśliwego kuponu, a dodajmy, że zagrał w nowinach, będzie otrzymywał miesięcznie 20 tysięcy złotych przez następne 20 lat. Gratuluję. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 27, 30, 28, 13, 24. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 2. W Ekstra Pensję warto grać z ekstra premią i wygrywać premię od ręki. Może być ona warta od 100 tysięcy złotych aż do miliona złotych. Życzę wysokich wygranych. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 8, 19, 26, 24, 3. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 2. Wieczór z grami Lotto dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze losowania, które poprowadzi Marcin Mańka. Będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 oraz w internecie, na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Na stronie lotto.pl sprawdzą też Państwo wyniki losowań i zagrają w nasze gry, w tym w Eurojackpot. Już wiemy, że we wtorkowym losowaniu do zdobycia będzie 45 milionów złotych. Dziękuję za wspólny wieczór i życzę dobrej nocy.
Chybi czy jednak trafi? Wyobraź sobie sport, którym pasjonują się niemal wszyscy, emocjonujący bardziej niż rzuty karne. Różnorodny, jak zagrania Roberta Lewandowskiego.
Ale jak to?
W tej dyscyplinie wygraną masz w zasięgu ręki. A każde kolejne zero powoduje kumulację uśmiechu. Powiesz, że taki sport nie istnieje? My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Nie daj sobie wmówić, że nie możesz ich spełnić. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.